Publiczność Tańca z Gwiazdami długo czekała na ten moment. Przed Państwem artystka, która od 35 lat każdą piosenkę zamienia w przebój. Beata i Bajm.
Karuzela gna, w głośnikach wciąż muzyka gra. Czuję, jak w jej takt kołyszę się cała. I raz, i dwa, i trzy, i w górę serca wielki krzyk. Czujność mi trochę mdli, jak szarlotka z rana. Co mi panie dasz w ten niepewny czas? Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat? Kilka starych szmat bym na tyłku siadł. I czy warto, czy nie warto, mocną wódę leję w gardło, by ukoić żal. To tam nagi brzuch i w górę połatany ciuch. Czuję ten wiatru pęd, że głowa odpada. I raz, i dwa, i trzy, i wcale nie jest zimno mi. Z góry pluć, gumę rzuć, tu wszystko wypada. Co mi panie dasz w ten niepewny czas? Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat? Kilka starych szmat bym na tyłku siadł. I czy warto, czy nie warto, mocną wódę leję w gardło, by ukoić żal. Co mi panie dasz w ten niepewny czas? Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat? Kilka starych szmat bym na tyłku siadł. I czy warto, czy nie warto, mocną wódę leję w gardło, by ukoić żal.
Beata i Bajm.
O tak, to pytanie, co mi panie dasz, zadają sobie dzisiaj wszyscy ci, którzy walczą o kryształową kulę.
To ja może podpowiem. Otóż zwycięzcy Tańca z Gwiazdami zyskają jeszcze większą sławę i 150 tysięcy złotych.
Do podziału 100 tysięcy dla gwiazdy, a 50 dla tancerza.